Na kim zrobi większe wrażenie lot dronem akrobacyjnym? Tata sprawił córce prezent, no i sobie przy okazji też, ale tego się chyba nie spodziewał. Na start jest zero zero. Będę robił akrobację, a ojciec z córką będą widzieć na żywo to, co ja w goglach podobnych do gogli V R. Ten, kto podejdzie do sprawy z większym opanowaniem i radością, wygrywa. Więc na kim moje latanie zrobi większe wrażenie? Na początek mocny start.
Lecimy, tak? Jest okej, tak. O!
I jeden zero dla córki. Teraz akrobacje dookoła koparki.
Przelot pod jest super.
To to jest split S tak zwany.
Aha.
A to to jest power whip.
Tata, kup te, y, to tego drona.
Tak, na pewno, ale też trzeba umieć latać, Marcysia. Aha, o Jezus. Ale mi się w głowie zakręciło.
To mamy dwa zero. A jak sobie poradzą z lataniem tuż nad ziemią z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę?
O, powiem ci, że... że...
Leciutko tak.
Tak?
Boisz się, bo ja nie.
cztery zero. A może pikowanie pionowo w dół?
O, <laughs> to jest dobre.
No, nie jest źle.
Kup drona, kup drona.
Ale jednak pięć zero.
Tak, tak, tak.
Spraw taki prezent swojej rodzinie z F P V fly kropka p l.